Szybki powrót do formy po ciąży. Czy jest to możliwe? Sama się zastanawiam. Chętnie bym już weszła w te swoje ukochane dżinsy, zapięła je i biegła na spacer z maluszkiem. Zaraz pokażę Ci, jak w praktyce może wyglądać jeden z Twoich posiłków w trakcie laktacji. Czy wiesz, że w momencie, kiedy karmisz piersią, w pierwszych sześciu miesiącach Twoje zapotrzebowanie energetyczne zwiększa się o około sześćset siedemdziesiąt pięć kilokalorii. Te pięćset musisz dostarczyć wraz z dietą, natomiast te pozostałe pochodzi z Twojej tkanki tłuszczowej zgromadzonej w trakcie ciąży, która teraz będzie się spalać. A przecież o to spalanie tej tkanki tłuszczowej trochę nam chodzi. Jak przygotować wspomniany posiłek na pięćset kilokalorii? Ja dzisiaj wybrałam pastę jajeczną z awokado. Zdradzę Ci, że jest pycha, ale jak sama przygotujesz, to się przekonasz. To czego potrzebujemy do przygotowania tej pasty? Awokado. Najlepiej, aby to awokado było dojrzałe, czyli bardziej miękkie. Możesz je wyjąć łyżeczką, bądź też pokroić nożem. Ja wybrałam tą drugą opcję, będę kroiła awokado w kostkę. Dzięki temu konsystencja pasty będzie nieco inna niż standardowa, bo nie blendujemy poszczególnych składników, tylko właśnie pokroimy je w kosteczkę. Awokado to świetne źródło dobrego tłuszczu, między innymi tłuszczu jednonienasyconego, które wesprze naszą pracę układu hormonalnego, a dodatkowo, jak wiesz, świetnie wpłynie na maluszka, bo na ilość tłuszczu, który znajdzie się w naszym mleku, mamy realny wpływ, więc warto zadbać o ten tłuszcz w swoim menu. Drugi składnik pasty to jajka ugotowane na twardo. Również kroimy je w kostkę. Jajko to między innymi źródło pełnowartościowego białka. A jak wiesz, w trakcie ciąży zapotrzebowanie na białko rośnie, ale również rośnie w trakcie laktacji, więc warto zadbać o te dobrej jakości, więc jajko będzie tutaj doskonałym wyborem. Czasem też jajko w diecie na przykład wegańskiej możesz zastąpić białkiem roślinnym, na przykład ciecierzycą albo fasolą. Również świetnie się sprawdzi do tej pasty. Nie bój się też łączyć strączków jako źródła białka roślinnego w swojej diecie z awokado bądź też innymi owocami i warzywami. Czas teraz dodać coś, czyli składnik, który pięknie zlepi te nasze jajka i awokado. Ja mam majonez, zwykły, nieobniżonej zawartości tłuszczu, ale jak dodamy przecież łyżeczkę albo dwie, to nic się nie stanie, bo te dobre tłuszcze mamy przecież w naszej paście w postaci awokado. Ale oprócz majonezu przyda nam się jeszcze inny, zielony, pyszny dodatek. Ja wybrałam natkę pietruszki. Tutaj mam już posiekaną, ale Ty możesz pokroić ją takiej wielkości, jakiej sobie życzysz.
Jeśli dodasz więcej, to świetnie, to będzie dobre źródło żelaza bądź też kwasu foliowego. No i będzie pięknie wyglądać. Co ja tutaj jeszcze mam? Pozostaje mi czarnuszka, a czarnuszka to jest idealne wzmocnienie antyoksydacyjne. Układ odpornościowy, układ hormonalny, no i zdrowie naszego organizmu i zdrowie maluszka poprzez nasze mleko. Szczyptę ziarenek się przyda. One mają taki wyrazisty, lekko ostrawy smak, więc dodaj wedle uznania. Wszystkie moje składniki już zostały połączone. Czas pastę doprawić. Troszkę soli i troszkę pieprzu. Może być kolorowy, może być czarny. Ja czasami też dodaję cytrynowy, to jest jeden z moich ulubionych. Ale Ty dodaj ten, który lubisz najbardziej, no i który akurat masz pod ręką. Bo doskonale wiemy, gdy mama karmiąca szykuje posiłek, to czas gra tutaj bardzo ważną rolę. Pasta wygląda już smakowicie, więc możemy ją nakładać na kromki chleba. Mam pieczywo. Ja wybrałam żytnie razowe, natomiast Ty możesz zdecydować się na pieczywo orkiszowe, bądź też typu Graham, a może wolisz zrobić pastę na połówce bułki, bądź też na bagietkach. Również świetnie się sprawdzą. Pastę nakładamy, możesz dać od serca, zdecydowanie. W końcu karmisz piersią i Twoje zapotrzebowanie się zwiększa. Jedna to za mało, druga na pewno jest potrzebna, wszak chodzi nam o te dodatkowe pięćset kilokalorii. Jeżeli masz mniejsze kromki, to spokojnie możesz zdecydować się nawet na trzy kromki chleba. No ale żeby dodać nam tutaj pewnej kolorystyki i zwiększyć ilość warzyw, ja dodam jeszcze rzodkiewkę. Świeża, fioletowa, pięknie wyglądająca, o intensywnym smaku i zapachu. Koniecznie musisz ją kupić i sama zobaczyć, jak ona wiosną i latem cudownie smakuje. Więc kolor mamy tutaj już dodany. Czas na natkę pietruszki. Jeszcze tutaj na wierzch. W końcu nać pietruszki to samo zdrowie. Natki pietruszki nigdy za dużo. Wszak to witamina C, żelazo oraz kwas foliowy. A jak doskonale wiesz, na kwas foliowy, na witaminę C, na ilość właśnie tych składników masz realny wpływ, jeżeli chodzi o skład Twego mleka. Przygotuj, próbuj i ciesz się smakiem.